Witam Was serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z serii Buildu Widzów. Dzisiaj klasycznie bierzemy się za kolejny build kolejnego widza, ale również Twój build może się w tej serii znaleźć. Także oczywiście przypominam o możliwości wysłania swojego buildu, przede wszystkim nagrania, opisu buildu i również jego nazwy. Ponieważ oczywiście właściciel zwycięskiego buildu dostanie nagrodę niespodziankę. A dzisiaj, moi drodzy, pora na build Sziemiego. Lecimy z materiałem. Postać Sziemiego o nazwie Woziłek jest jak najbardziej klasycznym i sprawdzonym zwiastunem. Zatem mamy build opierający się na dwóch kosmicznie ofensywnych mistrzostwach wojny i snu. Jest to zatem jeden z prostszych, ale i po prostu jeden z bardziej sprawdzonych buildów w całej grze. Gdzie tak naprawdę same podstawowe skille z obu mistrzostw i same podstawowe legendy tak naprawdę mogą zagwarantować nam nieśmiertelność, a na pewno bardzo wysoką przeżywalność. Zatem Sziemi wykorzystał podstawy sprawdzonego buildu zwiastuna pod jeszcze lepszą formę. Ponieważ oczywiście oprócz podstawowych obrażeń na żywioły mamy również sporą odporność na obrażenia fizyczne, ale również na wysoką prędkość ataku i wysoką zdolność do ataku. Zatem nie ma nic piękniejszego niż kilka krytyków, które wchodzą w ciągu kilku sekund na kilku innych wrogach. Coś pięknego. Zatem pora na ekwipunek i w tym przypadku postaram się, aby on był lepiej widoczny niż w poprzednim materiale z tego cyklu. W takim razie ekwipunek naszego bohatera, tak jak sam build, bardzo klasyczny, opiera się na równie klasycznych i sprawdzonych itemkach. Dlatego mamy sporo itemków pod odporności, w tym oczywiście naszyjnik Myrmidona. Pod kosmiczny mnożnik obrażeń fizycznych mamy zbroję Achillesa, hełm Aresa i hełm Złego Lwa. A z racji dual wieldingu pod drugą broń mamy broń na prędkość ataku i jest to Tryfing. I taki bonusik, czyli symbol encyklopedysty, który mimo swojego mniejszego znaczenia tak naprawdę w takim buildzie daje spory mnożnik właśnie przez mnożnik podstawowych cech. Pora na mistrzostwa i w tym przypadku mamy książkowe podejście właśnie do zwiastuna. A więc w przypadku wojny, tego ważniejszego mistrzostwa, mamy wyjątkowy duży nacisk klasycznie na szturm, szał bitewny i walkę dwiema broniami. Natomiast w przypadku snu mamy zdecydowanie najlepszą pasywkę, czyli świadomy sen, oprócz tego trans empatii i minionka. No i w skrócie właśnie dzięki tym podstawowym skillom z tych obu mistrzostw mamy naprawdę postać grywalną i skuteczną. Sam jestem zwolennikiem buildów prostych, które po prostu są skuteczne i właśnie ten build jest jak najbardziej właśnie tego odzwierciedleniem. W sumie można nawet stwierdzić, że build Sziemiego jest tak naprawdę nawet poradnikiem, jak stworzyć naprawdę świetny build, który jest dobry na początek, ale nawet na endgame. No i jest to w sumie dowód na to, że tak naprawdę można stworzyć build prosty, który naprawdę jest świetny do samego końca gry. A wy dajcie znać, co uważacie o tym buildzie, a my widzimy się w kolejnych materiałach z cyklu buildów widzów na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się.